Nieodpowiedzialny profesor mocy tajemnych zamierzał odprawić rytuał przywołania dusz. Wziął ze sobą potężną, magiczną księgę i udał się do głuchej puszczy. Jego pierwsze eksperymenty zakończyły się katastrofą. Profesor musiał uciekać ze swojej chaty i obecnie kontynuuje badania na uniwersytecie. Trójka studentów, omamionych snami o potędze, wykradła notatki profesora i udała się do leśnej chaty w celu odnalezienia tajemnej księgi i wykorzystania jej do swych własnych, niecnych celów. Pomóż im odprawić rytuał przywołania, abyśmy mogli pozyskać usługi ściemniaka.
Siemanko, z tej strony Borsuk e, i witajcie w kolejnym poradniku do gry Ghost Master. E, misja poprzednia e, jest podobna do poprzedniej, ponieważ również mamy jak najmniej straszyć, tak? E, jak najmniej straszyć, ponieważ e, to jest misja, w której mamy uratować jednego z naszych duchów, tak? E, jednego z głównych, e, których będziemy w sumie się bili o niego przez całą grę, tak? No i tak, jeżeli chodzi o drużynę, polecam wam taką, e, ponieważ nie musicie dokupować żadnych umiejętności, spokojnie przejdziecie na niej i uratujecie wszystkie duchy. Tak więc straszymy, a ja wam powiem wszystko, co mniej więcej już w grze.
Spraw, żeby śmiertelnicy użyli tajemnej księgi i przywołali ściemniaka.
Jednym duchem jest deszczułka, która znajduje się w kibelku.
Y, Czy możemy na...
Tak więc porozmawiajmy z nią.
Przeklęta niech będzie moja głupota. Deszczułka nie zatańczy już więcej. Jakże cuchnące i plugawe to ustrojstwo ręką śmiertelnika zbudowane. Kiedyż uwolnią wewnętrzny potok, który porwie ducha ku wolności.
I aby ją uwolnić, jest to trochę skomplikowane, ale mimo wszystko na początku użyjmy Denny Morem i użyjmy wstrząsu.
Y, Czy mogę skorzystać z
Dzięki temu pozbędziemy się gniazda os albo pszczół, nie wiem co to jest. No i dzięki temu jest droga otwarta. Jeżeli im się zachce, to po prostu użyją go, tak? Drugim duchem jest tutaj obok Wicherek. Porozmawiajmy z nim.
Jam jest wicherek, wiatru skromne dziecię.
Nieudolne czary człowieka odebrały mi niebo i uwięziły w tej pułapce na sny. Niczego bardziej nie pragnę, niż uwolnić się od tej dyndającej zabawki i znów oglądać szeroki świat. Ale bez pomocy uciec nie zdołam.
Aby go uwolnić, używamy wibracji tutaj na oponie i używamy wstrząsającej pieśni. Tyle.
Znów mogę lecieć w świat na skrzydłach wiatru. Stokrotne dzięki, życzliwa istoto.
I od razu używamy większego wiatru tuż obok przejścia do piwnicy. Skostnica, większy wiatr i mamy odkryte przejście. Gdy już to zrobimy, używamy pieśni syreny albo po prostu wibracji, tak jest łatwiej po prostu. Wibracji i niesamowitej melodii. Daje nam to większą szansę, że wszyscy przejdą. No ja niestety za krótko trzymałem i po prostu się pogubili, tak więc używam pieśni syreny. To na pewno któregoś z nich zwabi. O właśnie. Tak więc możecie w sumie od razu użyć pieśni syreny, żeby później nie mieć problemu. No i niestety jeszcze nie dostaną się na dół. Będą musieli odnaleźć klucz, który jest w ubikacji polnej. Tak więc wystarczy, że poczekamy. Bo w sumie nic innego nie zrobimy, tak? Oni sobie teraz tak gadają, niby nic nie ruszają się, nic nie mówią, ale szukają klucza. No i teraz wystarczy w sumie czekać, nic innego. Chyba że od razu znajdą. Od razu znaleźli. Tak więc teraz pójdą już do piwnicy i będziemy mogli cokolwiek zrobić.
Jać na jakieś. Nie dawaj mi tej.
Mają klucz. I od razu schodzimy na dół, używamy wstrząsu na dole tutaj. Ze względu na to, żeby księga spadła. No i czekamy, aż zejdą. I odprawią rytuał. Tyle. Znaczy nie tyle, bo jeszcze będzie ciąg dalszy, ale oglądajcie zresztą sami, bo teraz już jest filmik, więc ja was zostawię po prostu z tym.
Hej, tu! Ja, y, praca.
Eti deti się. Co to za paranoja?
Y, czy mogę skorzystać z two...
Cześć, Kruka, bidula ci wasza. <laughs> A drzwi to mające. O, tartaram!
Odnajdę tu miecz?
Serportowego.
Y, czy może mnie na... Co jeszcze o tym wiesz?
Artefakty i broń. Kistruchala na dobala.
Co wiesz o Rudzi?
Żądza tamary! Żójty to brasz. Gifty narordam.
Leno dwóch.
Artefakty i broń.
Władco strachów, nie pozwól, by obłąkany profesor pokrzyżował nam plany.
No i teraz zostaje wystraszyć profesora. Tak jak powiedziałem, jedną osobę będziemy musieli wystraszyć. Nie wiem, czy powiedziałem, czy nie mówiłem. Ale jedną osobę musimy wystraszyć, jest to właśnie mm, ten nasz doktorek. Nigdy nie, nigdy nie zastanawiałem się nad im, jego imieniem, zawsze mówiłem po prostu doktorek. E, tak więc musimy go wystraszyć. To jest dość proste. Jedyną, jedynym utrudnieniem jest to, że mm, tamci nasi ludzie od y, uratowania naszego ducha e, niestety będą nam przeszkadzać. Będą co chwilę schodzić na dół, a nie możemy ich wystraszyć. Jeżeli wystraszymy któregokolwiek, no niestety przegrywamy. Tak więc straszymy go e, i widzimy się za chwilę. O, tutaj akurat jeszcze w międzyczasie nam deszczułkę uratowali, tak więc...
Ach, błogosławiony strumień! Teraz skieruj deszczułkę na naszych wrogów, aby mogła spaść na nich z siłą wodospadu.
A ja go straszę dalej. A i zapomniałem jeszcze wam powiedzieć o trzecim duchu. Porozmawiajmy z Malo Malarum. Malararum. Ja zawsze mówię Malarum, więc... Jak będę mówił tak, nie przejmujcie się, ja po prostu tak przeinaczam.
Mój przeklęty mąż pogrzebał mnie tutaj, w ciemnościach. Pamiętam upiorną księgę i te jego diabelskie rytuały. Serce biło coraz wolniej, traciłam zmysły, aż nadeszła śmierć. Żądze żywych są mi obce, za wyjątkiem pragnienia zemsty. Pokażę śmiertelnikom, co to znaczy być umarłym.
Aby ją uwolnić, no to jest dość proste. Wystarczy użyć przewidzenia albo straszenia niespodzianki na jakimkolwiek człowieku. Najlepiej na doktorku, tak? Tylko że ja teraz użyję, ale nie wiem, czy po prostu załapię ją. No właśnie, nie załapię. E, tak więc e, po prostu musimy użyć na kimkolwiek. Nie zadziała. Tak więc, e, no, jak mi się uda, to wam pokażę, ale tak jak mówię, e, jest z tym problem. No ja tutaj musiałem wystraszyć niestety jednego z naszych. Trochę podstraszyć, no ale niestety na szczęście nic mu się nie stało. E, tak więc uratowałem ducha w, tak jakby w ostatniej chwili.
Ligor, Egnak, Slog, Laglik, Ligan, Ten, Nonnak, News, Zabet, No, Dragon, Morgan, Meek, Lactric, Blick, Leor, Ilak, Flig.
Prawda, że piękny?
Rytuał dobiegł końca. Ale ściemniak potrzebuje więcej dusz, aby się uwolnić. Trzeba będzie się tym zająć w przyszłości. Na razie ciesz się ze zwycięstwa.
Misja nie jest trudna, mimo wszystko może sprawiać problemy w niektórych miejscach, ale naprawdę łatwo ją przejść. No tak jak tutaj jest z tym czasem dwanaście minut dziesięć sekund, lepszy czas dziesięć minut, to jest oczywiście kwestia wprawy i pobicia, no i szczęścia, bo nie zawsze po prostu się ustawią dobrze. Mam nadzieję, że wam pomogłem w tym poradniku. Na pewno wiele ludzi ma z tym problem, z tą misją i nie tylko z tą. Tak więc zapraszam was do kolejnych odcinków, a póki co trzymajcie się, cześć.